Wszyscy wiemy, że producenci sprzętu komputerowego przy okazji premier i nie tylko lubią chwalić się wydajnością, pokazując nam wykresy bez jakichkolwiek konkretnych danych. Nie tak dawno temu jeden z takich wykresów trafił do sieci, a my dzisiaj sprawdzimy jego zgodność z rzeczywistością. Cześć kochani, z tej strony Kamil. Nie tak dawno temu na swoim kanale na przykładzie kart R X sześć tysięcy osiemset X T oraz R T X trzydzieści osiemdziesiąt sprawdzałem różnicę wydajności względem premierowego sterownika, a najnowszego wówczas dostępnego. Materiał zostawiam Wam o tutaj, a tak się składa akurat, że w tym momencie nie tak dawno temu A M D wypuściło nowy sterownik do kart przede wszystkim skierowany serii sześć tysięcy i na tych kartach serii sześć tysięcy ma on skutkować wzrostami wydajności do aż ponad dwudziestu procent. Żadnych konkretnych danych, jak to zwykle w takiej sytuacji, nie mamy. Mamy za to bardzo ładne wykresy, na których faktycznie wygląda na to, że względem sterownika z października bodajże dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jest spory wzrost wydajności w wielu tytułach. No ale tak jak mówię, nie ma konkretnych danych. A tak się składa, że ja akurat troszkę tych Radeonów serii sześć tysięcy w studio mam. No i dzisiaj będzie sporo benchmarków, sporo cyferek, także szykujcie się, odpalajcie popcorn, będą testy.
Zaczynamy od szybkiego spojrzenia na platformę testową. Jak w przypadku testu karty Intel Arc, patrzycie tutaj na specyfikację mojego prywatnego kompa. Stwierdziłem, że nie będziemy szaleć i sprawdzimy sterowniki na troszkę starszej, ale nadal mocnej platformie. Zapamiętajcie koniecznie procesor, bo do tego wrócimy trochę później. Zaczynamy od Cyberpunka. Wszystkie gry testowane były w rozdzielczości czternaście czterdzieści p i na najwyższych ustawieniach. Informacje te zobaczycie oczywiście za chwilę na wykresach, ale póki co porównanie ekran w ekran, po lewej starszy sterownik, po prawej najnowszy i nie widać za bardzo, żeby były jakieś różnice. Odzwierciedlają to dane z benchmarku na wykresie, różnica w granicach błędu pomiarowego, a Cyberpunk miał dostać w końcu kopa do dziesięciu procent. Dobrze pamiętam? Idźmy dalej. Wiedźmin. Tutaj akurat nie było nic mówione odnośnie wydajności, ale na pierwszy rzut oka nowy sterownik wygląda być może odrobinkę lepiej, kiedy patrzymy na przebieg testu jeden obok drugiego. Za chwilę wartości się mniej więcej wyrównują i umówmy się, cały czas jesteśmy na dość zbliżonym poziomie wydajności, ale jak możecie zobaczyć na wykresie, nowy sterownik daje siedem procent lepszy wynik. Tyłka może nie urywa i nie jest w tym przypadku jakoś specjalnie zbawienne, ale coś się jednak dzieje. To teraz C S G O, kolejna gra, o której nie było nic mówione w deklaracjach prasowych A M D, ale szczerze mówiąc celowo nie koncentrowałem się na grach, w których specjaliści czerwonych uzyskali największe wzrosty.
Założyłem sobie, że ja gram głównie w co innego i z takiego punktu widzenia przeprowadziłem testy. Różnica jest tutaj zauważalna, choć bardzo niewielka. Wykres pokazuje ponownie okolice sześć procent lepszy wynik na nowym sterowniku. Doom Eternal niestety nie posiada wbudowanego benchmarku, dlatego przebiegi mogą się delikatnie różnić i ciężko być może jeden do jednego porównać i stwierdzić, który sterownik jest szybszy. Napiszcie jednak w komentarzach, czy podoba Wam się takie omawianie wyników, gdzie poza wykresami mamy również nagranego trochę gameplayu czy benchmarku. A wracając do wykresów, tutaj średnio nowy sterownik wypada wręcz gorzej, ale ponad dziesięć procent lepszy wynik jednego procenta low, więc ogólnie plus dla płynności. Ogromny wręcz wzrost wydajności widać już gołym okiem w grze Forza Horizon pięć. Gra na starym sterowniku jest płynna, ok, ale dlaczego grać na sześćdziesięciu klatkach, gdy można mieć okolice stu dwudziestu? Jest to świetny przykład pokazujący, jak ważne jest aktualizowanie sterowników, zwłaszcza kiedy wyjdzie wersja pisana pod konkretną grę. Forza swoją premierę miała bowiem miesiąc po publikacji starszego sterownika dwadzieścia jeden dziesięć jeden i tutaj, jak sami widzicie na wykresie, przeskok wydajności jest ogromny. Nie jest to jednak wynik ostatniej aktualizacji, ale trafił się ciekawy przypadek. Shadow of the Tomb Raider nie wygląda, jakby miał cokolwiek zyskać na najnowszym sterowniku. A M D w swoich materiałach promocyjnych wskazuje też na różnicę względem drivera z listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli ostatniej łatki przeznaczonej dla kart serii sześć tysięcy, ale przy tak niewielkich różnicach względem starszego sterownika nie widzę za bardzo sensu sprawdzania czegoś pośredniego. Wynik, jak widzicie, praktycznie identyczny. Wzrosty wydajności dotyczyć też miały ray tracingu. Spostrzegawczy zauważyli pewnie, że z włączonym śledzeniem promieni testowany był już Doom, gdzie wynik był troszkę niejednoznaczny, dlatego stwierdziłem, że odpalę inną ikonę id Software, a mianowicie Quake'a dwa R T X. Wartości są bardzo bliskie, ale widać, że na nowszym sterowniku jest odrobinę szybciej. Nie było takiej informacji ze strony A M D, ale w serwisie videocards kropka com dokopałem się do spodziewanych wzrostów na poziomie do siedmiu procent w tej grze i takie właśnie zanotowałem, choć są to jedynie trzy klatki więcej średnio. Żeby pobawić się R T, odkurzyłem również Metro Exodus w wersji Enhanced i tutaj gra chodzi zaskakująco dobrze, ale różnic to ja za dużych nie widzę. Ponownie nie jest to gra, którą chwaliło się A M D, ale takie było założenie tego testu. Sprawdzić nie tylko to, co wiadomo, że ma dobrze wypaść. Różnice tutaj w granicach błędu pomiarowego. Far Cry sześć wygląda troszkę lepiej na nowych sterownikach, ale nie są to ogromne różnice. Nic, co byłoby w jakiś sposób odczuwalne, choć po cyferkach widać chyba, że jest lekka poprawa. Jak popatrzycie na wykres, mamy tego poparcie, choć ponownie niewielkie różnice w granicach sześciu procent. W Assassin's Creed Valhalla trochę trudniej zauważyć różnice, jesteśmy tutaj już naprawdę bardzo blisko na obydwu testowanych sterownikach, a jak popatrzycie na wykres, Zobaczycie, że średnio oddziela je zaledwie pięć klatek, co w tym przypadku daje pięć procent. To jak, coś tu chyba nie gra. Na wykresach widzieliśmy dziesięć, dwadzieścia czy nawet dwadzieścia siedem procent, a póki co, zbierając wszystkie dotychczasowe testy i uśredniając wyniki, mamy zaledwie trzy procent wzrost. A, bo przecież źle testuję. To dwadzieścia procent średnio na Radeonie sześć tysięcy dziewięćset X T czy szesnaście procent na testowanym sześć tysięcy osiemset X T ma być w cztery K. To trzeba zwiększyć rozdziałkę. Okej, to wracamy do Cyberpunka i o ile różnica w wydajności to zaledwie cztery klatki, paradoksalnie jest to właśnie dziesięć procent, co pokrywa się z deklaracją na wykresie czerwonych. Hurra! Na Geralcie zwiększenie rozdziałki nie robi jednak większej różnicy i mamy praktycznie taki sam wynik, a nawet lekko słabszy, ale uznam, że to różnice w granicach błędu pomiarowego. cztery K pozytywnie wpłynęło natomiast na Dooma, gdzie po zmianie sterownika obserwujemy siedmioprocentowy wzrost wydajności. Ponownie nie było o tym mowy w materiałach A M D, ale informacja o maksymalnie dziewięciu procentach znalazła się na łamach wspomnianego przeze mnie wcześniej serwisu. Forza Horizon ponownie astronomiczne różnice. Tutaj test przeprowadziłem tak tylko, żeby potwierdzić dla Was, że coś jest nie tak i nie ma sensu patrzeć na wynik z tej gry czy wrzucać go do uśrednionych. To jak w Far Cry'u? Akurat tutaj mamy mniejsze przyrosty niż w przypadku rozdzielczości czternaście czterdzieści p i w rezultacie, zbierając wszystkie wyniki póki co, średnio jesteśmy gdzieś w okolicy pięciu procent, a nie szesnastu procent. Okej, to może dodajmy coś z gier, które testowali czerwoni, zaczynając od F jeden dwadzieścia dwa. Faktycznie, jest lepiej, ale do dwudziestu siedmiu procent trochę brakuje, a konkretnie dwadzieścia procent, bo różnice sięgają tutaj maksymalnie siedmiu procent. Ciekawie natomiast zrobiło się w God of War. A M D deklarowało trzynaście procent lepszy wynik, a w moich testach ta różnica sięgnęła aż szesnastu procent. Nie zmienia to faktu, że średnio nadal nie dobijamy do wartości deklarowanych przez czerwonych, ale podniosło nam to średni wynik do lekko ponad siedmiu procent. O czym to świadczy? Czy A M D kłamie? Absolutnie nie. Założę się, że ich testerzy uzyskali właśnie takie wyniki, a to, że przedstawiają nam te najkorzystniejsze scenariusze, jest normalnym zjawiskiem. To czemu miały służyć te testy? Ano temu, żebyście mieli świadomość, że ważna jest aktualizacja sterowników, bo jednak widzieliście wzrosty wydajności, ale chciałem jednocześnie uświadomić tym, którzy widząc osiemnaście, dwadzieścia czy dwadzieścia siedem procent na wykresach są oburzeni, że aż takiego kopa u nich nie było. Zwracajcie proszę uwagę na informacje, które są trochę mniej eksponowane, jak na przykład platforma testowa. Pamiętacie, że ja testowałem na i dziewięć dziesiątej generacji? A testy A M D były przeprowadzane na nowym Ryzenie dziewięć siedem tysięcy dziewięćset X. Dokładając do tego rozbieżności związane z kartami graficznymi, bo przecież ja sprawdzałem Radeona sześć tysięcy osiemset X T i z dziesięciu procent może zrobić się pięć, z szesnastu dziesięć, a z dwudziestu trzynaście. Idźmy krok dalej. Platforma testowa to jedno, a co z ustawieniami? Na samym końcu artykułu są one wszystkie podane, ale kto tam zajrzy? A no i ja zajrzałem i sprawdziłem sobie, że Cyberpunka testowano na ustawieniach R T Ultra z włączonym F S R w trybie Performance w rozdzielczości cztery K i co?
Na takich ustawieniach uzyskałem nawet trochę wyższy wzrost niż deklarowany, bo nie dziesięć, a dwanaście procent. Także pamiętajcie, czytać dokładnie wszystkie informacje i aktualizujcie swoje sterowniki.
Dajcie znać w komentarzach, jakiego kopa do wydajności dostały Wasze karty graficzne po aktualizacji sterownika. Jeżeli siedzicie na Radeonach, jeżeli na Nvidii, to możecie wspomnieć jakiś dawniejszy sterownik, który mocno podniósł wydajność, a może ją pogorszył. Piszcie w komentarzach. Dajcie znać również, czy chcielibyście więcej tego typu takich typowo benchmarkowych odcinków. Jak coś, to zaplecze sprzętowe jest, chęci również są, siły są, wszystko jest, także piszcie w komentarzach, zostawiajcie łapki w górę. A teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego.